Gloria in excelsis Deo.
Ekspansja na północ.
Są to regularne, co roku ponawiane wyprawy łupieskie. Po to, by zapewnić pracę, powiedzielibyśmy dzisiaj, no i łupy drużynie, żeby wyraźnie, w sposób czytelny pokazać całej elicie władzy, jaki jest program rządów, no i żeby atakiem uprzedzać ataki wrogów czy sąsiadów. Pierwsze lata rządów Bolesława Krzywoustego to jest cały czas ekspansja na północ.
Gall Anonim.
W sobotę rannym brzaskiem zbliżyli się do miasta koło brzegu i przebywszy pobliską rzekę, jednomyślnie postanowili uderzyć na miasto opływające w dostatki. Lecz obfitość bogactw i łupów na podgrodziu zaślepiła waleczność rycerzy i w ten sposób los ocalił swoje miasto z rąk Polaków. Nieliczni tylko zacni rycerze, sławę przenosząc nad bogactwa, zdobytymi mieczami przebiegli most i wpadli do bramy miejskiej.
W tysiąc sto dziewiętnastym roku możemy mówić o przynajmniej częściowym sukcesie, ponieważ całe Pomorze Nadwiślańskie, gdzieś od Słupska aż po granicę z Prusami, Nogat i terytoria na prawym brzegu Wisły, znalazły się pod panowaniem księcia Polan. Wtedy zaczął się drugi etap podboju Pomorza w kierunku Pomorza Zachodniego, ujścia Odry, Szczecina i Rugii. Trzy lata później rzeczywiście Szczecin został zdobyty i przynajmniej część wyspy Rugii została także opanowana. Narzucono trybut miejscowym książętom, dokonano chrystianizacji, której podjął się wielki biskup z Bambergu Otton. Kiedy jednak w początku lat trzydziestych doszło do interwencji na Węgrzech i w toczącej się tam wojnie domowej Beli Ślepego przeciwko Kolomanowi, kiedy w tej rywalizacji Bolesław poparł Kolomana przeciwko Beli, był to pierwszy krok do porażki. Dlatego, że mimo swojej ślepoty Bela drugi okazał się władcą bardzo zręcznym, bardzo umiejętnie prowadzącym politykę, pozyskującym sobie przyjaciół i jako pierwszy dotarł do cesarza Lotara trzeciego, który interweniował w jego obronie.
W tysiąc sto trzydziestym czwartym roku, teraz wydarzenia toczą się bardzo szybko, został zwołany zjazd w Merseburgu. Bolesław Krzywousty znalazł się pod powszechnym ostrzałem. Z jednej strony cesarz i jego margrabiowie zarzucali mu ekspansję na północny zachód. Z drugiej strony książęta ruscy, na południu Bela drugi Węgierski oraz Czesi wyraźnie formułowali zarzuty pod adresem władcy polskiego, oskarżając go o ekspansję i próby dominowania na południe od Karpat. Cesarz nie był z tego zadowolony. Powiedzmy od razu, chciał stabilizacji, porządku i na pewno nie życzył sobie wzmocnienia polskiego księcia. A zatem zażądał złożenia hołdu lennego i Bolesław nie miał wyboru. Ten hołd lenny złożył. Stał się wasalem cesarskim. Trzy lata później, tuż przed śmiercią Bolesława Krzywoustego, dochodzi w Kłodzku do zjazdu z książętami czeskimi. To jest również spotkanie, które się odbywa pod auspicjami cesarza. Ma ono jedną dobrą stronę. Polska granica południowa zaczyna być granicą spokojną i nienarażoną na ataki z obu stron.
Gloria in excelsis Deo.
Testament Bolesława Krzywoustego.
Odchodzi władca, który żelazną ręką, mając wizję państwa rządzonego centralnie, zarządzanego z własnego dworu, prowadzącego ekspansję militarną i polityczną na wszystkich kierunkach, odchodził władca, który wygrał rywalizację z bratem i sprowadził całą opozycję do rzędu swoich popleczników i otoczenia dworskiego. Bolesław chciał wprowadzić taką zasadę ustrojową, która mogłaby wykluczyć konflikt wewnątrzdynastyczny z przyszłych dziejów Polski.
Wincenty Kadłubek.
Gdy poczuł, że los już żąda od niego śmiertelnej powinności, poleca spisać dokumenty testamentowe. Przekazuje w nich w spadku czterem synom i zobowiązania płynące z zacności przodków i następstwo w królestwie, wyznaczając granice czterech dzielnic w ten sposób, że w ręku najstarszego miało pozostać księstwo krakowskie i władza zwierzchnia.
Musiało się to odbyć dużo wcześniej niż odejście tego władcy. Przypuszczamy w tej chwili, że był to okres gdzieś między tysiąc sto piętnastym a tysiąc sto dwudziestym rokiem. Na mniej więcej dwadzieścia lat, czyli na drugą połowę rządów Bolesława. Pierwsza data to są urodziny jego drugiego syna, a zatem pojawienie się w przyszłości problemu. Druga natomiast data, wiążemy ją z buntem palatyna Skarbimira, który, możemy tak uważać, był bardzo przeciwny ustawie sukcesyjnej. Nie chciał regulacji prawnej, ponieważ możni liczyli, że powołanie na tron i wyznaczenie prerogatyw książęcych będzie się odbywało w drodze konsensusu, uzgodnień i negocjacji z możnymi, a zatem, że będzie to jakaś forma elekcji przez krąg dworski i Radę Książęcą. Może Skarbimir odmówił przysięgi na wierność postanowieniom sukcesyjnym. Tym niemniej gdzieś właśnie w końcu drugiej dekady dwunastego wieku ta ustawa sukcesyjna została przedstawiona na wiecu i tam zaprzysiężona przez wszystkich obecnych. Regulowała ona porządek dziedziczenia prymatu, władzy zwierzchniej. Senior, który miał otrzymać funkcję wielkiego księcia, princepsa, miał mieć dodatkowe uposażenie w dzielnicę, która byłaby przechodnia, czy też w posiadaniu właśnie księcia zwierzchniego i która by była dodatkiem wzmacniającym jego pozycję, dodatkiem do jego dzielnicy czy prowincji otrzymanej w spadku po ojcu. Na początku księstwa raczej nie były dziedziczne, tylko podzielone. Regnum Poloniae, Królestwo Polskie, które oddawano w ręce przedstawicieli dynastii, jak gdyby w bezpośredni zarząd im. Władysław, najstarszy syn, który jednocześnie miał być seniorem, otrzymał Śląsk. Bolesław, nazwany później Kędzierzawym, miał Małopolskę. Mieszko Wielkopolskę. Zostawało jeszcze dwóch, Kazimierz, który otrzymał przydomek później Sprawiedliwego, no i Henryk, który też przeszedł do historii z przydomkiem od dzielnicy, którą otrzymał później, Henryk Sandomierski. A zatem w pierwszej kolejności trzech braci, a nieco później pięciu. Konieczne było ich wzajemne porozumienie się, które zapewne w pierwszych latach po śmierci ojca było ułatwione zarówno przez pamięć o jego woli, jak i przez zręczną politykę królowej matki, wdowy po Bolesławie, Salomei. Ona otrzymała oprawę wdowią w postaci ziemi łęczyckiej i terytorium nad Pilicą.
Były to ziemie centralnie położone, o dużej tradycji dynastycznej, z centralnym, ważnym grodem Łęczycą, z możliwością dobrego oglądu sytuacji we wszystkich kierunkach.